Cześć, dzisiaj drugi film z moim tak zwanym codziennym makijażem. Co powiecie na taką opcję? Dzisiaj bardziej smokey, wcześniej, tutaj odsyłam Was oczywiście do tego filmu, było coś z kreską. Ja, tak jak wcześniej wspomniałam, robię albo jedno, albo drugie. Z tym, że często pytacie mnie o to, jaki cień w danym filmie miałam. Ja naprawdę następnego dnia już nie pamiętam, bo najczęściej używam zupełnie, zupełnie różnych kombinacji. Nie dość, że jestem maniaczką po prostu eksperymentowania, no to czuję się w obowiązku i czuję wewnętrzną potrzebę oczywiście od kilku lat ciągłego testowania, kombinowania i tak dalej. Wiecie troszeczkę pewnie, jak to jest. Teraz specjalnie skupiłam się na tym, żeby wykorzystać dokładnie te same cienie, które użyłam we wcześniejszym makijażu. Looki są całkowicie zupełnie inne. To jest coś takiego troszeczkę bardziej dramatycznego. Coś takiego tylko w innych kombinacjach cieniowych miałam na przykład w filmie, który tutaj linkuję. Ale można to jeszcze zaostrzyć, dodać jeszcze większej dramaturgii i użyć po prostu czarnej kredki na linię wodną. To już w ogóle stanie się takie bardziej mroczne oko. Powiedzcie mi, co sądzicie o tym makijażu i o tym poprzednim, który z tych opcji, która po prostu z tych opcji wpadła wam do gustu. <laughs> Przypadła wam do gustu. Nie, w ogóle jestem zdziwiona, że w ogóle ten początek tak całkiem dobrze mi wyszedł, bo zaraz zobaczycie, że w trakcie nagrywania tego makijażu zrobiłam chyba możliwy każdy błąd językowy, przejęzyczyłam chyba każde słowo i w każdym coś źle wypowiedziałam albo źle odmieniłam. Dzisiaj mam dzień debila i mi po prostu to wybaczcie. Zapraszam na makijaż. Zacznijmy oczywiście od oczu. Teraz zrobimy trochę inaczej, zrobimy całe oko, dopiero potem resztę makijażu. Pokażę Wam, jak też wmieszać korektor w pomalowaną już dolną powiekę. Zacznijmy oczywiście, co? Od bazy. I Love Stage z Essence. Oczywiście kropelka i rozprowadzenie na całą powiekę. Jeśli chodzi o cienie, których będziemy używać teraz, to stwierdziłam, że fajnym rozwiązaniem będzie użycie dokładnie tych samych cieni, których używałam w tym poprzednim makijażu. Będzie to ciekawe, bo zobaczycie, że używając tych samych produktów można osiągnąć zupełnie, zupełnie inne efekty. Używam nie dokładnie tych samych, bo nie używam wszystkich cieni oprócz jednego i nie używam też eyelinera, bo tak jak wiadomo, robimy smokey. Ok, mamy bazę już ładnie wklepaną w całą powiekę. Bierzemy Satin Taupe z MAC'a i pędzelek, pędzelek, pędzelek. Pędzelek tym razem jakby odpowiednik Hakuro tej 217 z MAC'a, czyli 79. I ten cień idzie nam na całą powiekę. Teraz biorę matową szarość, tak samo zresztą jak w tamtym odcinku. Ona będzie aplikowana w to samo miejsce, czyli w zewnętrzny kącik. To jest MAC 358.
Biorę tak tej matowości sporo. Strzepuję i nakładam cały czas oczywiście okrągłymi ruchami na zewnętrzny kącik oka. Od rzęs, robiąc kółka do góry i potem w załamaniu. I jeszcze raz. I teraz, kiedy mam już ładnie to położone tam, gdzie chciałam i tak jak chciałam, samą końcówką, dotykając pędzla, robię malutkie kółeczka, delikatnie muskając granice. Dzięki temu blendowanie będzie idealne. Mamy to. I co? Teraz przyszedł taki najciemniejszy moment. Używamy czerni matowej. Co to za przejęzyczenia dzisiaj? 63. Z Inglota oczywiście. I gdzie jest pędzel? Gdzie jest pędzel? Tu jest. Za dużo rzeczy mam na biurku. Ten sam oczywiście. Znów. Tym razem na samą, samą końcówkę. Nie nabieram go za dużo, bo automatycznie zrobi mi plamę. Ta czerń jest bardzo, bardzo mocno napigmentowana. Tylko sama końcóweczka. I nakładam bardzo precyzyjnie, prawie że w tym samym miejscu, z którym leciałam z tą szarością. Na początku maleńkie kółeczka i bardzo delikatne smyranie. Od linii rzęs ku górze, cały czas kółka. I teraz mogę to samo zrobić bardziej przy środku oka. Dokładnie, nawet nie pobieram tej czerni więcej, tylko tą resztką robię kółeczka. Zamiast w tym rzędzie, to w rzędzie obok. Teraz kolejny etap. Biorę ścięty taki skośny pędzelek. To jest 85 z Hakuro. Ten sam matowy cień. I będę pracować nad linią rzęs. Po prostu dzisiaj jest dzień przejęzyczeń. Każdy chyba wyraz, w każdym wyrazie pomyliłam co najmniej jedną literę. Nabieram go i dosłownie, jak widać, wpycham w linię rzęs. Dużo w zewnętrznym kąciku. I tutaj już bardzo cieniutko i precyzyjnie na środku powieki i przy wewnętrznym kąciku. Dobra, mamy tutaj napakowane. Tak jakby wycieram ten pędzel w rękę i delikatnie, kierując go po prostu jakby płasko, rozmazuję. Mamy już całą górę, można teraz przejść do dolnej powieki. Jak już jesteśmy przy czerni, to nadal ją bierzemy, nadal na ten sam pędzel i zaznaczam wewnętrzny kącik przy samych, samych rzęsach.
Oczywiście całkiem nieładnie by było tutaj taką górę mieć piękną, ładną, dopracowaną i mięciutką, a dół z taką krechą. Dół tak samo musi być ładnie wyblendowany. Tak samo, bo zostawiając linię, zamykamy mocno oko. I co teraz? Biorę znów ten duży pędzel. Biorę Satin Taupe na końcówkę i maluję samą dolną powiekę. Nawet takim dużym pędzlem, bez problemu można to zrobić. Lekko, jak widać, ja ciągnę powiekę w dół, wtedy łatwiej mi jest tutaj wjechać. Po prostu pędzel sam ląduje w tym miejscu i nie mam wtedy możliwości, że pojadę nim po oku, bo jak jest tak duży, to faktycznie może się tak zdarzyć, że można się podrażnić, a to nie będzie miłe. Dobra. I co? Teraz wewnętrzny kącik, tak samo jak tutaj, daję ten piękny taki szampański cień z Inglota. To jest 110 i Pencil Brush z Hakuro, już mówię jaki to numer, 76. Wewnętrzny kącik. Na taki dość spory, puchaty pędzel z Hakuro, to jest 70, 67. Biorę matowy waniliowy cień z Inglota. Oczywiście ten sam co wcześniej. 500, 353. Nie, no po prostu dzień skucha. Chyba nie powinnam dzisiaj kręcić, ale no trudno. Tak wyszło. <laughs> Wybaczcie. Tutaj też w ogóle zapomniałam go dać. Więc też go dam. Zawsze robię tak, że dosłownie wprowadzam ten cień neutralny w brwi, dzięki temu one są zmatowione i lepiej przyjmują produkt, który w nich będzie. Dobra, to teraz mogę zająć się rzęsami. Zalotka, tusz, nic prostszego, nie ma co pokazywać, nuda. Oczywiście wcześniej na mojej twarzy, tuż przed makijażem, wylądował filtr z krem z filtrem, z Pharmaceris, z filtrem 20. Naprawdę, to jest jakiś w ogóle dzień, w którym kamera powinna stać daleko. Teraz nałożę na twarz bazę, tą moją ulubioną z MACa z 50. Ona idealnie wygładza moje te strefy, gdzie mam bardzo mocno rozszerzone pory. Tutaj. A też fajnie, fajnie naprawdę matuje. Wiem, że ona nie każdego tak dobrze matuje, ale mnie matuje wspaniale. Po prostu moja skóra ją uwielbia. Rozsmarowuję na całej strefie T. I zaraz będę lecieć z korektorem pod oczy, bo w tym czasie mi się po prostu ta baza fajnie już siądzie mi na skórze. Dobra, dzisiaj biorę z Collection 2000, tak naprawdę z Collection, już bez 2000. Po prostu firma chyba zmieniła nazwę.
Biorę go, to jest jedyneczka, ten najjaśniejszy, i biorę go na pędzel puchaty. Takie pędzle są cudowne, jeśli chodzi o rozprowadzenie korektora. I to nie niszczy pędzla. Ja na początku myślałam, bałam się w ogóle zrobić tak mojemu pędzelkowi, ale polubili się, bardzo się polubili. Korektor z pędzlem. Nałożę też zawsze w to miejsce, dlatego że tutaj moja skóra bardzo mocno się czerwieni i potrzebuje tutaj zdecydowanie większego krycia. I tutaj. Okej. To co? Robię drugie oczko. A potem podkład. Ok, teraz lecimy z podkładem. Biorę H50, odrobinę wody i podkład NW13 z MACa z Studio Fix Fluid. No i wiadomo, rozprowadzam go po całej twarzy. No praktycznie tutaj pod oczami nie, bo już nie muszę. <laughs> No i tak się bawię. To troszkę trwa, jest troszkę nudne, ale takie wciskanie podkładu potem tak ładnie wygląda i jest taki trwały, się lubi z nami. Utrwalenie, Kryolan Anti Shine i puszek. I do roboty. Przy tym to dopiero się robi mina. Tak o. Muszę tutaj ładnie do nosa trzeba tutaj docisnąć. No i się trzeba bić po twarzy. Dobra, brewki. Kredka. To jest Dirty Blonde kredka do brwi z MACa. Ona jest taka półprzejrzysta, woskowa, czyli daje kolor i od razu utrzymuje włoski w grzeczności je utrzymuje, o tak. Robię ją zawsze mocniej. To w ogóle mój wielki ulubieniec zaraz po oczywiście bezkonkurencyjnym Aqua Brow. Robię to tak niechlujnie i mocniej niż bym chciała, bo po przeczesaniu ona idealnie wtapia się w całość. Po prostu ten nadmiar, który jest na włosach, ładnie się rozprowadza po całości. No to teraz konturowanie. Moja twarz wygląda strasznie płasko i mocno okrągło. Okrągle? Okrągło, w ogóle nie. A taki dzień debila, że po prostu koniec świata. Harmony z MACa i H15, Hakuro i konturowanie i lecimy od szczytu ucha w zagłębieniu I konturujemy. Skroń zawsze też. Skroń. Zakole. Skroń jest tu. To jest moje zakole naturalne. Po prostu tak już rosną mi włosy i tyle. Dzisiaj wybrałam róż o przepięknym kolorze, podobnym do moich włosów. To jest róż z MUA o kolorze bubblegum. Używam takiego, to jest takiego to jest pędzla. Takiego oto pędzla z Inglota 27 TG Duo Fiber. Ja lubię bardzo te pędzle do różu, ponieważ one dają piękną, delikatną chmurkę koloru. Ja tylko tak naprawdę wciskam. Nie pocieram, tylko i wyłącznie wciskam. Usta. Usta. Ostatnia rzecz. Zero w ogóle skomplikowania. Daję po prostu kropelkę błyszczyka, który lubię. Ciamkam. Myję kulki. Wyciemkana, wybłyszczykowana, odpicowana. Jestem gotowa. No i co? Tak tutaj wygląda, o proszę właśnie, całość. Powiedzcie mi, jak przypadło Wam to do gustu. Jeśli skusicie się na odtworzenie tego lub poprzedniego looku, zachęcam Was bardzo serdecznie do podzielenia się z tym ze mną i do wysyłania prac na przykład na Instagramie, żeby mnie tam zatagować, oznaczyć tam @RedLipstickMonster, dla niepoznaki tak się właśnie nazywam, lub na fejsie, wrzucajcie też mi na fanpage, będzie mi przemiło, jeśli coś takiego zrobicie. To czasami jest niewiele, a dla mnie to jest naprawdę bardzo wiele. Ja tylko przypomnę, że w tym momencie jestem za granicą i pozdrawiam tych, którzy <laughs> siedzą pewnie teraz obok mnie na kanapie za granicą. I jeśli chcecie zobaczyć moje wszystkie przygody i wszystko, co się dzieje i z kim się dzieje, to zapraszam właśnie na fanpage albo na Instagram i tam na pewno zdaję relację taką zdjęciową i w ogóle na żywo, razem też z innymi osobami, z którymi za tą granicą to ja jestem. Dobra, niestety vloga, właśnie to jeszcze muszę wspomnieć, vloga niestety nakręcić nie mogę, ponieważ mój sprzęt jest ekstremalnie niemobilny i nie nadaje się w ogóle, jakby w ogóle do kręcenia w takich jakby cięższych warunkach, tym bardziej do transportowania, bo jest całkiem duży, całkiem nieforemny, całkiem delikatny i ciężki. No, wszystko co najgorsze. Ale kręci ładnie filmy, prawda? Dobra, dzięki, do zobaczenia, cześć!